No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Karta ta jest przeznaczona na dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten moment, na tą chwilę. No i kochani, jeżeli obchodzicie urodzinki w dniu dzisiejszym, no to sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego. Niech Wam się spełnią wszystkie marzenia. Niech Wam się darzy. <laughs> Wszystkiego co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest piątka kielichów. Oj, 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 oj. Kochani, no wczoraj też była trudna energia i dzisiaj też mamy jakieś smuteczki. Piątka kielichów, kochani, jest kartą mm, płakania nad rozlanym mlekiem, e, żałowania tego, co się już wydarzyło. Jest kartą smutku, jest kartą sentymentów, jest kartą rozczarowania takiego emocjonalnego bardzo mocno. E, Piątka kielichów może oznaczać, że no właśnie wydarzy się coś takiego dzisiaj, co gdzieś tam wywoła smuteczek na naszych twarzach. Może otrzymamy jakieś złe wiadomości, może coś, na co liczyliśmy, nie zostanie gdzieś tam zaakceptowane albo nie zostanie przyjęte. Może, um, może usłyszymy jakieś przykre słowo pod swoim adresem albo pod adresem czegoś, na czym nam zależy, albo kogoś, na kim nam zależy. Też może tak jak najbardziej być. Piątka kielichów, kochani, jest też kartą wspomnień z przeszłości, więc mogą powrócić do nas jakieś takie wspomnienia, nawet takie dalekie, dalekie, które gdzieś tam odświeżą się wewnątrz nas i sprawią, że poczujemy się troszeczkę, no właśnie, smutnie, troszeczkę rozczarowanie. Mm. No będzie nam przykro, powrócą jakieś stare rany, tak bym powiedziała. No kochani, piątka kielichów ym, jest kartą mówiącą, że nie jesteśmy usatysfakcjonowani z tego, co nie wyszło. Dla części z nas też może być to energia mówiąca, że musimy coś zostawić, musimy coś pożegnać ze swojego życia, a bardzo, bardzo nie chcemy tego zrobić. I trzymamy się tego na siłę po to, żeby, no właśnie, po to, żeby tego nie stracić. Czy to na poziomie emocjonalnym, czy na poziomie myśli, czy na poziomie faktycznie gdzieś tam fizycznym. Kochani, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, piątka kielichów właśnie może mówić, oznaczać otrzymanie niekorzystnej dla nas wiadomości. Może oznaczać um, złą opinię na nasz temat. Może ktoś się wyrazi niefajnie na nasz temat z tą piątką kielichów.
Piątka kielichów też właśnie może mówić, że powrócą jakieś sprawy z przeszłości, które odbiją się piętnem na naszej teraźniejszości. W sensie kiedyś nam coś nie wyszło, nie ułożyło się, straciliśmy coś, jakieś pieniądze, autorytet, cokolwiek innego i teraz będziemy bali się zaryzykować, pójść do przodu, sięgnąć po coś, bo te wspomnienia będą bardzo aktywne w nas i będą nas ograniczać przed, przed pójściem naprzód. Może właśnie tak się, kochani, wydarzyć. Może nie otrzymamy jakiegoś awansu, podwyżki, na który liczyliśmy, może nasz projekt nie zostanie w jakiś sposób zaakceptowany, albo tak jak mówię, my nie zrobimy jakiegoś kroku przed obawą, przed porażką. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, no tutaj też, kochani, takie jakieś, jakieś braki emocjonalne. Piątka kielichów może oznaczać rozczarowanie partnerem, może będzie jakaś kłótnia, może partner nie zrobi czegoś, na co liczyliśmy, albo o co go prosiliśmy, albo o co ją prosiliśmy, tak? I tutaj wywoła się w nas jakiś smutek. Mogą powrócić jakieś żale z przeszłości o coś, jakieś niewyjaśnione sprawy, że coś zrobiliśmy, czegoś nie zrobiliśmy, coś zostało powiedziane, niepowiedziane i tego typu rzeczy. Także dużo też takich powrotów do, do, do przeszłości. Kochani, z piątką kielichów, jeśli chodzi o moich singli, tutaj też mogą się pojawić jakieś smuteczki dotyczące właśnie kogoś z przeszłości, jakichś spraw z przeszłości, jakieś wspomnienia staną się żywe i sprawią, że gdzieś tam ta łezka wokół nam się yy, zakręci. Dla części z Was piątka kielichów może oznaczać, że ciężko Wam jest puścić kogoś, kto jeszcze gdzieś tam żyje w naszym sercu, w Waszym sercu, kogoś, yy, kogo gdzieś tam kochacie, yy, na kim Wam zależy yy, i tego typu rzeczy. Więc, więc tutaj mogą pojawić się jakieś wspomnienia, może znajdziecie jakieś wspólne zdjęcia, no i, że tak powiem, tutaj serduszko mocniej zabije, a wraz z nim pojawi się smutek i żal, że coś tam zostało stracone. No kochani, piątka kielichów może oznaczać też jakąś odmowę, szczególnie jeżeli dzisiaj zainicjujecie jakąś, jakieś spotkanie, będziecie chcieli zaprosić kogoś na randkę, powiecie komuś, że jesteście nim zainteresowani, no to piątka kielichów też może oznaczać po prostu rozczarowanie, że ta druga osoba no niestety nie będzie nami zainteresowana i powie nie. No i zrobi nam się smutno, że kurczę, my zaryzykowaliśmy, a tutaj dupa nic nie wyszło, tak? Więc, no mówię, taka dosyć przykra energia. Będzie nam po prostu przykro, tak bym powiedziała. Kochani, z piątką kielichów ważne jest, żeby, no wiadomo, no każdy z nas ma gorsze okresy, każdemu się zdarzają wspomnienia, nawet te najtrudniejsze, te najprzykrze, najbardziej przykre dla nas. Każdemu zdarzają się gorsze dni, zdarza się, że ktoś nam powie coś przykrego i wtedy jest nam smutno, bo nas to boli, albo coś nie zostanie zaakceptowane, albo zatwierdzone tak, jakbyśmy tego chcieli i to boli. Kochani, oczywiście każdemu się tak zdarzają takie momenty i to jest całkowicie normalne.
Ważne jest, żeby nie tkwić w tej energii za długo, ponieważ piątka kielichów jest taką energią mówiącą, że jeżeli za bardzo skupimy się na tym, co straciliśmy, na tym naszym smutku, na tym naszym żalu, przegapimy coś, co jest tuż za naszymi plecami, bo coś jest, kochani, jest nowy związek, jest szansa na pogodzenie się, jest szansa na wyjście z sytuacji, jest szansa na znalezienie nowej pracy, jest szansa na stworzenie jakiegoś super projektu, jakiejś fajnej współpracy, znalezienie przyjaciela. Są bliscy, na których możemy liczyć, tak? Jest coś, co może poprawić nam humor. Więc to jest taka nadzieja w tej karcie, że nie wszystko stracone. Jeżeli nie pozwolimy, żeby ten smutek przesiąknął nami, yy, zwalił nas z nóg i sprawił, że będziemy całkowicie pochłonięci tym smutkiem, to kochani, dostrzeżemy coś naprawdę pięknego, co jest, mówię, tuż za nami. I muszę Wam pokazać, co jest na, na spodzie karty, kochani. Muszę Wam pokazać, bo to Wam poprawi humor. Na spodzie karty mamy dziesiątkę kielichów, asa buław i trójkę buław. I właśnie to jest to, co jest tuż za naszymi plecami. Jeżeli tylko nie pozwolimy, żeby smutek, żal, jakieś właśnie trudne wspomnienia przejęły kontrolę dzisiaj nad nami, to jest to, co zobaczymy. Żyli długo i szczęśliwie, wspaniały związek, nowy partner, jakiś sposób na bycie usatysfakcjonowanym emocjonalnie. Nowy początek, nowa pasja i ruszenie do przodu, zostawienie czegoś za sobą. To jest to, kochani, to jest to. Więc um, mówię, popłaczmy sobie chwilę, po ojojujki, po ojojujkom, <laughs> kurde, nie mogę powiedzieć. Chodzi, żebyśmy sobie poojojowali, tak? Chwileczkę, bo ojojoj, jaki jestem biedny, ojojoj, jaki, jak mi jest smutno, ojojoj, tak? O to mi chodzi. <laughs> Chwilę to jest fajne, oczywiście, że tak, bo to sprawia, że gdzieś tam wchodzimy bardziej w tą energię i pewne emocje mogą przepłynąć przez nas. Ważne jest, kochani, żebyśmy nie trzymali tych emocji przy sobie, tak? Że tylko pozwolili im przepłynąć, zostawili i nie wracali do nich. E, bo tak jak mówię, no czeka na nas coś naprawdę bardzo, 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 bardzo pięknego, tuż za naszymi plecami. Więc pamiętajcie o tym, jeżeli coś wydarzy się faktycznie dzisiaj przykrego, pamiętajcie, że jest to pewnego rodzaju brama, bo piątki przynoszą zmiany, tak? A to jest piątka kielichów, że jest to pewnego rodzaju brama, żeby przejść do czegoś nowego, czegoś naprawdę bardzo, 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 bardzo mm, szczęśliwego dla nas i satysfakcjonującego emocjonalnie. Więc kochani, mam nadzieję, że tą końcówką troszeczkę poprawiłam Wam humorek, <laughs> że nie wszystko stracone. Mimo wszystko życzę Wam pięknego dnia, cudownego dnia, najpiękniejszego dnia. No i widzimy się za niedługo. Buziaki! Pa, pa!